No to jest taki naprawdę ciężki kaliber. W następnym Liquiu, podobny,
Tutaj muszę dodać, że mam nowe Cinnabar i mam nowe Youth Death. To nie jest jednak to. Natomiast miałam kiedyś trochę tego dawnego Cinnabar, także tutaj muszę powiedzieć, że Parasoli bardzo zazdroszczę.
świetny zapach, naprawdę cudowny.
To tu właśnie było pokazane, był pokazany właśnie butikowy mainstream, czyli butikowy zapach Estée Lauder. W ogóle jeżeli chodzi o Estée Lauder, uważam, że w tej marce mainstreamowej można znaleźć naprawdę ciekawe, perełkowe zapachy. Ja mam na przykład Estée Lauder Azzurra Azzurra, przepiękny szypr z czymś takim przełamanym, chropowatym, bardzo intrygujący. I tak jak u mnie różnie z tymi szyprami, to ten właśnie Azzurra Azzurra, mam dwa flakony i kiedyś nagrywałam o tym pięknym, eleganckim zapachu, bo to jest taka czysta elegancja, ale taka wyjątkowość w tym, jednocześnie taki ładunek dawnych czasów, a jednocześnie taka siła współczesności. Bardzo ciekawy, taki właśnie przełamany i ma taką nutę drapiąco wetiwerową trochę, która jest niesamowicie tutaj dodana w tym Azzurra Azzurra, tak intrygująco kontrastuje i powoduje, że ten szypr jest niezwykle zapamiętywalny, gdzie jest dużo jednak podobnych do siebie szyprów. I to jest taki szypr dla mnie całkowicie noszalny współcześnie. Tak naprawdę to jest taki zapach, do którego muszę jeszcze wrócić, w sensie muszę jeszcze o nim naprawdę nagrać całkowicie taki osobny, dłuższy film, ponieważ jest to taki intrygujący zapach. W ogóle szypry to jest w ogóle świetna grupa do takiego właśnie podejścia i zamknięcia historii w perfumach, emocjonalności. Stąd też na moim kanale była w ogóle, czy była, jest, ale może trochę sobie realizowana od ostatniego czasu seria perfumy szyprowe. To są zapachy <clears throat> z duszą dawnych lat, z takim niesamowitym właśnie ładunkiem emocjonalnym. To jest niesamowite, jakie historie sobą tymi emocjami opowiadają, także warto je sprawdzać, nawet jeżeli nie chcemy ich nosić, ale właśnie tak właśnie ciekawostkowo, nadgarstkowo, podziwiać rozwój, zmiany. Mamy ogrom różnych ujęć szyprów. Ten Azzurra Azzurra jest takim, bym powiedziała, z duszą, z klasycznością retro, <clears throat> ale jednak z taką noszalnością współczesną, jakby nie ma w tym ostrości, takiej wytrawności, goryczy i trudności, problematyczności, a czasami takowe niuanse mogą się pojawić i faktycznie powodować taką jakby zmniejszoną noszalność współcześnie.
Troszkę taki retro, nie do końca w moim stylu. Nie wiem, czym się kierowałam, kupując ten zapach, ale No klasyk, no myślę, że warty przetestowania też, no podejrzewam, że dużo osób zna te perfumy. Kamelia. Bardzo fajny świeżak na lato, świetny, taki odświeżający, taki właśnie przyjemny.
Będę musiała sobie odświeżyć słoneczniki. Z Green Tea mam jedną wersję chyba wycofaną, Kamelia.
Ja bardzo lubiłam je latem, tylko że szczerze mówiąc parametry bardzo znikome.